Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, w nowym odcinku na kanale Veto Media. Dzisiaj naszym gościem jest Bartosz Bohańczak. Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Wieloletni działacz partii Korwin, obecnie Konfederacja, jako, jako zrzeszenie, jako sojusz, przedsiębiorca z wieloletnim doświadczeniem, no i właśnie też wybierasz się, rozumiem, na wakacje z Konfederacją. Gdzie Cię będzie można zobaczyć?
Jasne, jasne, jasne. No przede wszystkim mam w planie jechać na wakacje z Konfederacją troszeczkę nad morze, ale takie moje główne działania skupię jednak tutaj w Małopolsce, bo w Małopolsce są trzy ważne punkty, które no, chciałbym tam przede wszystkim być obecny w Małopolsce, gdzie jest moja jakby no, siedziba.
Oddział, no ja wiadomo. To będzie, wiem, że będzie w Krakowie, Zakopane, co tam będzie? Gdzie będzie w Małopolsce?
W Małopolsce będziemy mieli w trzy takie punkty, to będzie Kraków przede wszystkim, Zakopane i będzie jeszcze Krościenko. Krościenko. Być może jeszcze uda się namówić działaczy naszych na to, żebyśmy odwiedzili więcej miejscowości. To jest jeszcze w trakcie negocjacji, żebyśmy przykładowo pojechali czy do Sącza, czy Limanowa, bo tam też takie głosy są, że jest zapotrzebowanie na naszą obecność, ale przede wszystkim to jest Kraków, tam będzie fajny wiec, będziemy płynąć barką z Konfederacją, potem będziemy jechać do Zakopanego, w Zakopanem też będzie fajne wydarzenie i będzie to wszystko zwieńczone takim spływem po Dunajcu, tymi flisackimi tratwami, więc to będzie takie wydarzenie zwieńczające właśnie tą południową Polskę, Małopolskę wakacji z Konfederacji.
Fajnie, jak nastroje, jak nastroje przed kolejnymi wyborami? Spodziewasz się wyborów przed, przedterminowych?
Nie, zdecydowanie nie spodziewam się wyborów przedterminowych. Jarosław Kaczyński o to skutecznie zadba, żeby żadnych wyborów przedterminowych nie było. On dogada się nawet z diabłem, żeby te wybory się odbyły jednak w terminie i żeby mogli pozbie- pozbierać szyki i stanąć w pewne, pełnej sile do tych wyborów.
No mamy tutaj, mówisz o diable, czyli co nawet Paweł Kukiz dogadał się z Kukizem, a raczej Kukiz dogadał się z, z Jarosławem Kaczyńskim. To nóż w plecy to jest dla mnie. Ja zawiedzio- zawiodłem się najbardziej.
No tak, nie tylko ty się zawiodłeś, zawiodło się przede wszystkim szereg jego antysystemowych wyborców, którzy wierzyli w siłę tego antysystemu, który został jednak połknięty przez system, przez ten system został połknięty, potem przerzuty, potem zwymiotowany i stanął na tej scenie politycznej i popatrzył wypluty taki, mówi, co ja mam robić, może tu się do tego PiSu jeszcze przykleję, bo już jestem samotnym strzelcem, więc już mi wszystko jedno, no i niestety to jest dla takich jak ty, czy tam dla jego elektoratu potężny nóż w plecy.
No tak, wiesz, ja wierzyłem, wiesz, nagrywałem z Pawłem Szramką, który jeszcze był w tym klubie Kukiz piętnaście, ale już widziałem, że już się zaczęło, zaczęło się tam sypać, już zaczął uciekać z, właśnie z tego klubu K piętnaście. Teraz jest Polskie Sprawy. I myślisz, dołączy do Konfederacji Paweł Szramka? No Polski, tam masz, tam masz kogo?
Wiesz co?
Tam masz trzech, trzech posłów. Masz Szramkę, masz tatę Dobromira Sośnierza i pan, panią poseł Ścigaj, tak?
Mhm.
Tak, ale, ale <clears throat> mam tutaj wątpliwości, wątpliwości, że, że zechcą dołączyć, a w zasadzie nawet wątpliwości mam, czy tutaj Rada Liderów Konfederacji pozytywnie wy-, wypowie się w temacie ich przyjęcia do samej Konfederacji.
No dawaj, jestem ciekaw.
W samej Konfederacji już mamy naprawdę bardzo dobrze zbudowane struktury, mamy kogo stawiać na listy, więc raczej będziemy stawiali na to, żeby tę naszą siłę budować od wewnątrz, a nie z-, przyjmować ludzi z zewnątrz.
Mhm. No tak, no bo pięćdziesięciu posłów, tak, według ostatnich estymacji sondaży macie naprawdę potężne, ponad dziesięć procent w niektórych sondażowniach, to wiesz, tam około czterdziestu, trzydziestu pięciu, pięćdziesięciu posłów nawet, więc, więc to nawet wygląda bardzo dobrze. Ty również, ty, ty startowałeś z drugiego miejsca, tak, po Konradzie Berkowiczu?
Nie, nie, akurat układ sił politycznych w Krakowie był taki, że ja startowałem z czwartego miejsca, nie mogłem startować z drugiego, bo tam drugie miał przedstawiciel Korony, trzecie Ruch Narodowy i ja miałem z, z czwartego, więc to były dla mnie takie pierwsze wybory, w których to, to przed wyborami parę miesięcy zadzwonił do mnie Konrad, mówi: słuchaj, może byś wystartował w tych wyborach.
Okej.
Ja mówię, no stary, ale ja gdzie, gdzie ja i wybory, ja wspierałem póki co gdzieś tam zaplecze, zaplecze polityczne, gdzieś jakieś takie techniczne czy nawet finansowe, ale mówię, ty no słuchaj, no mogę spróbować, jeżeli jest taka potrzeba, to spróbuję i, i od tego spróbowania już się tak zaangażowałem w politykę, że jestem człowiekiem, który albo coś robi na maksa, albo w ogóle, więc od tej pory jadę na maksa z polityką.
Okej, czyli celem jest już bycie zawodowym politykiem od następnych wyborów. No bo wiem, że masz biznes, wiesz, ten biznes już pewnie możesz tak oddelegować, tak?
Wiesz, co do biznesu, no, znaczy cel, sam cel, o który spytałeś, faktycznie chciałbym móc zmienić w końcu Polskę, mieć wpływ na to, jakie zmiany będą w Polsce i ułatwić przyszłym pokoleniom, przede wszystkim dzieciom, które będą chciały kiedyś, wiesz, wejść sobie w interesy chłopakom, młodym chłopakom gdzieś tam, żeby nie mieli takich problemów z prowadzeniem biznesu, jak ja miałem. Chciałbym mieć wpływ na to, żeby w Polsce zapanował dobry klimat dla prowadzenia biznesu. Natomiast wracając, czy będę zawodowym politykiem? Myślę, że przede wszystkim będę zawsze już przedsiębiorcą, ponieważ to to mnie stanowi jako polityka, nigdy na odwrót. I tak chciałbym, żeby pozostało w moim życiu, żebym to zawsze został przedsiębiorcą. A faktycznie moje przedsiębiorstwa, moje spółki, które już tam gdzieś prowadzę, no poświęcam im cztery godziny tygodniowo na pracę, robię tam tylko rzeczy strategiczne, nie zajmuję się bieżączką, nie interesują mnie sprawy operacyjne, czyste zarządzanie strategiczne i planowanie i w zasadzie to całe działania.
Dobra. Jesteś, jesteśmy na kanale, na kanale veto, gdzie staramy się właśnie wychodzić z, z takiego przeciętnego, przeciętnego życia i staramy się właśnie osiągnąć taki stan, jaki ty masz, więc opowiadaj, jaki ty masz biznes, jak to, jak to tutaj wygląda. Co, co to jest, co robisz, no bo ja już, ja już trochę wiem, teraz ludzie się dowiedzą.
No więc już od piętnastu lat, piętnaście lat temu pojechałem pierwszy raz do Chin. Od tego czasu byłem ponad sześćdziesiąt razy w Chinach, bo latałem cztery razy do roku na dwa, trzy tygodnie do tych Chin i tam sobie rozpocząłem produkcję towarów różnych. Na początku to były tylko zabawki, jakieś pojazdy akumulatorowe, coś związanego, związanego z branżą kids. No i od tego czasu no, ten biznes bardzo się rozwinął, bowiem na dziś dzień prowadzę cztery spółki. Jedna z nich zajmuje się sprzedażą hurtową, druga detaliczną, trzecia prowadzi podnajem jakichś nieruchomości czy najem nieruchomości. <clears throat> I w ten sposób to wszystko funkcjonuje. Generalnie te spółki są w takim zespolone, w takim jednym, można to nazwać drobnym konsorcjum, które jest jednak całością. Więc prosty model biznesowy, tam kupuję bardzo tanio, tutaj staram się sprzedać jak najdrożej. No, tak wygląda ten biznes.
Klasyka. Donald Tusk wraca na białym koniu z Brukseli do Polski, żeby zwyciężyć spod okupacji, wyrzucić Jarosława Kaczyńskiego kolejny raz. To niesamowite jest to, że ludzie um, zapominają, zapominają tak szybko, dlaczego wybrali w ogóle Prawo i, Prawo i Sprawiedliwość. To jest niesamowite, to jest, to jest pamięć ryby.
Tak, tak, to jest, słuchaj, jak to wczoraj usłyszałem na wiecu właśnie Konfederacji, usłyszałem takie słowa, że to Donald Tusk, jakaś rewolucyjna zmiana, że pierwsza zmiana w polskiej polityce, że Donald Tusk będzie szefem P O, a druga zmiana, że Jarosław Kaczyński został prezesem Prawa i Sprawiedliwości, więc takie dwie rewolucyjne zmiany i to w tym samym dniu praktycznie ogłoszone. Natomiast co do samego Tuska, faktycznie on pojechał sobie do Brukseli i tutaj to, to P O zaczęło po prostu niknąć bez niego. Wszyscy Polacy pamiętają, jakie były rządy P O. Wszyscy to pamiętamy, jak to wyglądało, jak to gazowanie tych opozycjonistów i tak dalej, i tak dalej. My to wszystko mamy w pamięci, natomiast pamięć wyborcy jest bardzo krótka, jest przerażająco krótka, ponieważ oni to wszystko zapomnieli i teraz w imię tego, żeby nie rządził tylko Jarosław Kaczyński, będą prawdopodobnie głosować na Tuska, więc to tylko będzie głosowanie antykaczyński, a nie pro-Tusk.
Tak. To jest, to jest, wiesz, pamiętasz hasło Banda Czworga? Ta Banda Czworga zmieniła się w trochę większą bandę, e, wiesz, nowe jakieś tam podpartyjki powstały, a potem znowu powrót jest do bandy Czworga. Zauważ, że powstała Nowoczesna, która potem została wchłonięta właśnie przez Platformę, stworzyła się K O, był Prawo i Sprawiedliwość, pojawiła się tam, wiesz, Solidarna Polska, Porozumienie Jarosława Gowina, z powrotem do Zjednoczonej Prawicy, sam PiS ma zostać. Tam próbą jakieś, jakieś kolejna satelita Republikanie, S L D zrobiło tam, wiesz, swoją wiosnę i znowu z powrotem do S L D, Paweł jest ten, P S L też, tam Koalicja Polska, też jakieś tam ruchy i znowu do P S L-u, więc to jest po prostu, to jest, to jest niesamowite.
Mhm. To
Jak ja jestem osobą, która, wiesz, jestem od, od nie wiem, Unia Polityki Realnej, to są te, te czasy, to po prostu to widzę, jak to się po prostu nie zmienia w Polsce. Teraz żal mnie, żal mnie ściska po prostu, że ludzie po prostu, jak nie wiem, jak jakiś Roboty, jakieś zombiaki to są po prostu, no nie?
Mhm. Tak.
Kiedyś był taki mem z zombie, że idzie zombie i chce, mówi mózgi, o, i tam stoją, stoi dwóch wyborców Prawa i Sprawiedli-, Prawa Sprawiedliwości i Platformy i ten zombie przychodzi koło nich. <laughs> Haha, takie, takie stare, stare rysy.
<laughs> No słuchaj, historia zatoczyła koło, znowu, znowu będziemy mieć bandę czworga, do tej bandy czworga dołączy teraz Hołownia, więc będzie piątym. No i, i to będziemy mieć stały układ sił, media polskie ciągle pokazują, yy, kreują ten obraz, że mamy wybór między PiS-em a P O, więc no, stała konstans. No. <clears throat> Jak jedyną rzeczą stałą w biznesie jest zmiana, tak w polityce jest PiS i P O.
Tak, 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 tak. No zobaczymy, no, to jest naprawdę, to jest, no jest, wiesz, ciężko, chociaż dziesięć procent, które macie w sondażach, to jest mega wynik, e, który, który sądzę, że to jest jakiś, jakiś sufit ogromny, który, wiesz, żeby trzeba przebić teraz ten sufit, to, to naprawdę tam kucie betonu, e, wiesz, na wsi teraz pozostało, e, przekonywanie rolników, e, e, przekonywanie emerytów, e, to jest, e, no, to jest gdzieś taki duży, duży top, no nie? dziesięć procent jest marzenie, które było osiągane przez wiele lat przez środowiska wolnościowe, e, wiesz, takie mokre sny, które, które no po prostu mogą gdzieś tam się ziścić, jeśli wszystko nie posypie się do wyborów tak naprawdę i będzie też ten, ten taki, ten, ta kula śnieżna emocji będzie po waszej stronie, więc, e, trzymam kciuki za to, bo no nie ma innej alternatywy wolnorynkowej w tym momencie. Tak jak powiedziałeś, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, to wiesz, nagrałem materiał z senatorem Jackiem Burym, to jest jeden z najbardziej wolnorynkowych, e, senatorów w Polsce, ale potem widzę dochód gwarantowany dla górników, no nie, tak na start, tak na tyci, tyci, tylko dla nich, tylko na chwilę, na momencik dla górników.
Mhm.
No i wiesz, i mówię, co jest grane? No i, e, to sądzisz, że, że też, e, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt nie będzie, y, wolnorynkowa?
No. No, no, no. Ale absolutnie oni będą tacy wolnorynkowi, że, że to po prostu jest dramat. To nie będą żadni wolnorynkowcy, to jest po prostu przepoczwarzenie się tej Platformy Obywatelskiej, która się zorientowała, że coś jest nie tak. <clears throat> Ta platforma przepoczwarza się w jakiś nowy twór Hołowni i to będzie wszystko to samo, co robiła Platforma Obywatelska. To jest dla mnie nowy twór, który powstaje w miejsce Platformy i tutaj Szymon Hołownia ma mówić, że to jest nowa jakość. Ludzie oczywiście na początku bardzo zagłosują na Szymona Hołownię, na ugrupowanie Szymona Hołowni z prostego względu, ponieważ ma efekt świeżości. Efekt świeżości w polityce jest bardzo ważny i większość ludzi powie, na tych, tych jeszcze nie było, więc dam im szansę. No, no po, pobędą ze cztery lata i znowu znikną, jak, jak chociażby Nowoczesna czy inne ugrupowania. Więc no, no to jest, to jest takie stałe w polityce, że polityka, polska scena polityczna nie cierpi próżni i ta próżnia będzie przez takie ugrupowania wypełniana.
No tak, by, był Paweł Kukiz z takim zrywem, był, e, Palikot z takim zrywem, właśnie tak Nowoczesna też z takim zrywem, jedno, wiesz, jednorazowy na kilka właśnie lat, e, żeby wyciągnąć trochę tych, e, wyborców spoza innych, e, innych partii niż te cztery. No to się powtarza, to jest taki schemat po prostu, wiesz, jak w szachach po prostu, algorytm jest taki stany tutaj, to jest ciężko, żeby to wyciągnąć.
Tak.
No dlatego właśnie powstało veto, żeby się nie przejmować tym, tym takim właśnie schematem, to jest ciężko po prostu tutaj, jak wasza walka jest mega, mega ciężka i my właśnie walczymy od tej strony właśnie takiej, właśnie takiej pozapolitycznej, czyli wiesz, co może jednostka zrobić, no jednostka może, może właśnie założyć firmę, taką jak ty masz i wiesz, i starać się zebrać ten kapitał. Widziałem twój wywiad na Real dwadzieścia cztery, no to właśnie, zbierać kapitał, bogacić się jak najszybciej, jak najwięcej, jak najwięcej czasu spędzać, żeby się rozwijać, a potem jak przyjdzie właśnie moment, możesz stać się politykiem, bo już wiesz, masz ten kapitał, nie? Co, co dalej? No ja znam, znam teraz, będę też robił wywiad z Przemkiem Słomskim, który też chce się zgłosić właśnie do Konfederacji, bo wiesz, już ma kapitał, już ma, wiesz, spełniony jest to, co, co następne, zmiana Polski, zmiana, zmiana świata, otoczenia wokół siebie. Do, dobra, słuchaj, właśnie, konwencja programowa Konfederacji.
Dokładnie. Mhm.
Hasła, hasła niezmienne od, od lat, na nowo tylko przebranżowione i opowiedz nam pięć, takich sześć podstawowych, którzy nie oglądali konwencji programowej Konfederacji, opowiedz o tym programie.
Mhm. Mhm. Jasne. No, Konfederacja, jak wiesz, musiała pokazać coś innego, co pokazują chociażby ugrupowania takie live streamowe, takie streamowe, czyli mainstreamowe, o tak się to mówi teraz. Więc chcieliśmy dać odpowiedź przede wszystkim na ten Nowy Ład, czy tam stary wał, jak to różnie nomenklaturę się przyjmuje. No i Konfederacja przygotowała to, co już powiedziałeś, my nie pokażemy nic nowego, rewolucyjnego, bo, bo no jednak życie ludzkie jest proste, więc co chcemy? Przede wszystkim niskie i proste podatki. Jak to wygląda w, w życiu? No, mamy piętnaście podatków, które chcielibyśmy zlikwidować. Podatek od czyn-, P C C, tak zwany, od czynności cywilnoprawnych, cukrowy, od paliwa, opłata emisyjna, mocowa, przejściowa, reprograficzna nawet, którą będziemy musieli ponosić w cenach smartfonów, w cenach laptopów, w cenach różnych tabletów i tak dalej, i tak dalej. Opłata wodna, będziemy musieli ponosić w cenie wody, wpisowa roczna w rejestrze B D O, za środowisko, targowa, uzdrowiskowa, miejscowa i w końcu nawet podatek od psa. Chcemy to wszystko zlikwidować. To jest do niczego nikomu niepotrzebne. To są koszty, które każdy obywatel musi ponosić. My chcemy, żeby pieniądze obywateli zostały w ich kieszeniach, więc to likwidacja tych podatków. Natomiast są też podatki, które należy uprościć, ponieważ problemem polskich podatków nawet nie jest czasem ich wysokość. To, z czym borykają się polscy przedsiębiorcy, to jest ich złożoność i skomplikowaność tych podatków. Jeżeli mamy lody, na które potrafi się dać dwie stawki V A T u, bo jedne są wodne, drugie są z mlekiem, no to to jest już jakiś dramat i ten przedsiębiorca czasem pół swojego czasu w miesiącu spędza nad tym, żeby się dowiedział, jakie podatki ma płacić od lodu, więc uprośmy te podatki.
Kolejny punkt, sprawna i dostępna ochrona zdrowia. No jak wiemy, ochrona zdrowia w Polsce w ostatnim roku, czy nawet dwóch, ona już nawet dziesięciu lat czy, czy pięćdziesięciu kulała bardzo. Żadna ekipa rządząca, która przyszła tutaj, nie dała żadnego remedium na całe zło tej ekipy, tej systemu ochrony zdrowia. No my mamy <clears throat> takie rozwiązania, które chcielibyśmy przede wszystkim sprawić, żeby pacjent, który idzie do szpitala, idzie do jakiejś przychodni, był traktowany jak klient, żeby to właśnie szpitale i przychodnie biły się o tego, tego klienta, żeby to nie było tak, że idziemy teraz i jesteśmy petentem, jesteśmy jakimś złem koniecznym, jesteśmy persona wręcz non grata, która sobie przychodzi i tam gdzieś po prostu, no co on w ogóle od nas tu chce, co on chce od tego systemu ochrony zdrowia. Nie, dość, trzeba z tym skończyć, więc system ochrony zdrowia do gruntownej przebudowy. Efektywna i nowoczesna edukacja. <clears throat> Słuchaj, co tutaj mamy na celu? Mamy stworzenie tak zwanego bonu, bonu edukacyjnego. O tym mówimy już naprawdę dziesiątki lat, przynajmniej w tym wolnościowej części Konfederacji, w partii Korwin. Mówiliśmy już od lat o tym bonie edukacyjnym, że należy dać rodzicom bon w postaci, przeliczyć najpierw, jaka jest kwota przeznaczona na edukację. No i załóżmy, jest to tyle i tyle miliardów. Dzielimy to przez liczbę uczniów, dajemy każdemu rodzico, rodzicowi bon edukacyjny i ten rodzic z tym bonem udaje się do szkoły, do szkoły, której pasuje temu rodzicowi. Szkoły tak, niech sobie wybierają te szkoły jak chcą. Jeden niech wybiera szkołę, która będzie bardziej matematyczna, drugi bardziej humanistyczna, trzeci nie wiem, gdzie, jak chcą chodzić do szkoły, gdzie się uczy o L G B T, czwarty do religijnej szkoły. Sami rodzice niech o tym decydują, gdzie chodzą ich dzieci i jak są wychowywane. I niech to szkoły znowu, niech to szkoły decydują o tym, Niech, niech to szkoły biją się też o tego ucznia poprzez na przykład takie kryterium jak jak po mojej szkole, słuchaj, poradziliście sobie uczniowie w życiu. Niech tam powstają rankingi, niech te szkoły będą konkurencyjne. To jest taka nasza myśl i ten zdrowy rynek, ta, ta niewidzialna ręka wolnego rynku niech tutaj też zapanuje. <clears throat> Jest jeszcze kilka rzeczy związanych z tym programem. Przede wszystkim też chcemy wprowadzić taki, takie państwo prawa. O co tutaj chodzi? Chociażby chodzi o te zakichane, przepraszam, że tak powiem, paszporty covidowe. Nie może być takiej sytuacji, że, że gdzieś w Polsce wprowadza się segregację sanitarną z uwagi na odbyte zabiegi medyczne. Mnie to osobiście irytuje. Ja osobiście, jeżeli słyszę, że gdzieś jest jakieś pytanie, czy jesteś zaszczepiony, chcąc tam iść, ja omijam szerokim łukiem takie miejsca, więc ja bym nie chciał, żeby w Polsce kiedykolwiek segregowano ludzi w komunikacji miejskiej na zaszczepionych, na niezaszczepionych, bo zaraz doprowadzi to do sytuacji takiej, w której Będziemy zakładać jeszcze opaski.
No, mieliśmy kilka przypadków, tak, opaski, no.
Tak.
Kilka takich było przypadków oczywiście w historii, nie? Wiadomo.
Tak, tak, tak.
Tylko i dla zaszczepionych, tylko dla danej nacji, dla danej tutaj, dla danej rasy, konkretne miejsce. No, to może się to powtórzyć, już to się powtarza, wiesz, z koncertami widziałem, że, że ostatnio były też koncerty tylko dla zaszczepionych, nie?
Tak.
Więc, więc to jest, to jest straszne, nie?
Mhm.
Nieważne teraz, czy jesteś zaszczepiony, czy nie zaszczepiony, to wiesz, nie można dzielić tak właśnie w ten sposób, w ten sposób społeczeństwa.
Tak, dokładnie. Więc, więc to są takie rzeczy, które, które byśmy bardzo chcieli zmienić. Kolejna rzecz taka, która mnie osobiście jako przedsiębiorcę bolała już od wielu lat, ponieważ doznałem kiedyś tej urzędniczej bezkarności za wydane decyzje, to jest stop urzędniczej bezkarności. To jest, chcemy, żeby urzędnicy nie było, żeby nie było tak jak teraz, że oni sobie wydają decyzje, niszcząc całe ogromne przedsiębiorstwa, niszcząc całe życia, całe dorobki majątków ludzkich i potem powiedzą, o sorry, wypłacamy ci z budżetu państwa dziesięć tysięcy odszkodowania, a ty sobie radź. A urzędnik, który tam siedział, no jednak <clears throat> nie poniesie za to żadnej odpowiedzialności, bo jest człowiekiem, ma prawo się pomylić. Nie, nie może tak być. Jeżeli on dopuszcza się zniszczenia czyjegoś życia, czasem ci ludzie nawet targają się na swoje życie, potrafią się targnąć na swoje życie. Jeżeli urzędnik potrafi coś takiego zrobić, niech za to odpowiada. Niech wie, że za głupie decyzje będzie siedział. No to, to takie proste rzeczy, które to, to nie jest nic rewolucyjnego. Jak powiedziałem, to jest powrót do normalności. To jest taka książeczka, ja się nim tu, nią tu posiłkuję, Polska na nowo. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z programem.
Da się, da się to ściągnąć w formie elektronicznej?
Jeszcze nie sprawdzałem, ale wszędzie, na każdej stronie widzę jest Q R kod, więc prawdopodobnie, że wszystko jest zonlinowane fajnie.
No tak. Tak. Dobra, fantastycznie. Fantastycznie. To wiadomo, program jest, ale wiesz, kto czyta programy w tym momencie? Kto się przejmuje programami? Chodzi głównie o emocje związane z jakimś, wiesz, tematem właśnie bardzo emocjonalnym i wtedy ludzie pamiętają tylko emocje, a wiesz, Robert Gwiazdowski myślał, że zrobi partię opartą na wiedzy, rozumie i godności człowieka, ale skończyło się na tym, że nikogo to nie emocjonuje tak bardzo, bo to właśnie o emocje chodzi. No i też o wizerunek, o, to, to jest też, to jest też ta kwestia, że ludzie głosują na ludzi sukcesu, nie? Na ludzi, którzy właśnie mają udane życie, mają wspaniałą rodzinę, biznesy i są, wiesz, godni zaufania. Nie głosujesz na osoby, które, które są jakieś przeciętne, więc e, przypominam wszystkich młodych wannabe polityków, e, takich młodych działaczy, jeśli chcecie, żeby ktoś na was kiedyś zagłosował, to musicie reprezentować jakiś autorytet, jakąś wartość, żeby ludzie chcieli na was dać głos, a nie tak, że macie wspaniałe poglądy i na was ludzie zagłosują. To jest, to jest właśnie jedna, jeden wielki mit w obecnych, w obecnych wyborach.
Bo to akurat mówię do tych właśnie wszystkich młodych działaczy strony libertariańskiej, wolnościowej, takiej wiesz, hardkorowej, gdzie wszyscy sądzą, że my mając wspaniałe poglądy, ludzie na was będą głosować. To, to jest nieprawda. To skończycie na ułamku procenta, jak Unia Polityki Realnej, która też tylko właśnie sądziła, że się wszystko kręci wokół wiedzy, wartości i tak dalej. Znaczy wiedzy i poglądów.
Mhm.
Dobra, przechodźmy, przechodząc dalej. Ekonomia i gospodarka jeszcze. Mamy kilka tutaj tematów z punktu perspektywy przedsiębiorcy. No, twój biznes akurat jest mocno odporny na, na właśnie lockdowny, kolejne lockdowny, kolejne fale. A jak ty widzisz kolejne właśnie miesiące, lata naszej polskiej gospodarki, ekonomii, związane jest właśnie z Polskim Ładem, z kolejnymi, wiesz, stymulusami, pompowaniem pieniędzy w gospodarkę przez organy państwowe. No i jak ty widzisz kolejne miesiące? Włącz.
Tutaj przede wszystkim zależy od tego, czy ten nowy ład forsowany przez PiS wejdzie w życie, ponieważ jest tam szereg zagrożeń dla przedsiębiorców, ale i nie tylko dla przedsiębiorców, ponieważ szary obywatel polski, który pobiera gdzieś tam pięćset plus, myśląc, że podniesie się podatek przedsiębiorcy, mówi: fajnie, nareszcie niech zapłaci ten krwiożerczy kapitalista. Natomiast nic bardziej mylnego. Ci krwiożerczy kapitaliści nie do końca zapłacą ten podatek. Oni postarają się ten podatek przerzucić na właśnie kupujących. Mało kto sobie zdaje z tego sprawę. PiS forsuje taką retorykę, że, że to właśnie korporacje zapłacą podatki, że to firmy zapłacą podatki, nie wy, drobni obywatele, tak zwani szaracy, przeciętniacy, gdzie tam chodzicie do marketu. Nie, wy nie zapłacicie. To są oczywiście wierutne bzdury. Polski przedsiębiorca, jak i żaden przedsiębiorca, który funkcjonuje na wolnym rynku, nie jest dobrym Samarytaninem, który będzie sponsorował podatki uchwalane przez państwo. Zdecydowanie nie. On przerzuci ciężar tych zobowiązań, które powstaną wskutek wprowadzenia nowych danin, przerzuci na klienta i to my wszyscy zapłacimy te podatki, więc, więc tego PiS akurat <clears throat> kompletnie nie mówi. Co do samego Nowego Ładu, warto wspomnieć o tym, jakie ma założenia. Dziewięcioprocentowy wzrost zusu, czyli tak zwany, to jest składka zdrowotna dziewięć procent, która nie może być odliczona od dochodu. To będzie po prostu kolejny nowy podatek i można się spodziewać, że wszystkie dobra konsumpcyjne, każda usługa, której właściciel jest na jednoosobowej działalności gospodarczej, podrożeje o średnio dziesięć do piętnastu procent. Więc tego się należy spodziewać, tego się nie mówi w mainstreamowych mediach. O tym to jest, to jest postrzegane w ogóle jako jakiś tam jakiś margines, gdzie to, to jest niemożliwe, żeby to zapłacili ludzie. Kolejna rzecz, co do cen nieruchomości.
Jeżeli państwo zaczyna stymulować nie podaż mieszkań, a popyt, no to coś tutaj będzie nie tak zaraz. To co to się dzieje? Jeżeli prawo popytu nam mówi wprost, jeżeli popyt na dane dobro jest wyższy, to cena tego dobra rośnie. Więc będziemy mieć za chwilę bardzo, bardzo drogie nieruchomości, bardzo drogie mieszkania. Natomiast to, <clears throat> w jaki sposób państwo stymuluje ten popyt, to jest w ogóle inna kwestia, ponieważ stymuluje ten popyt, dając, praktycznie rozdając ludziom mieszkania na kredyt, czasem ludziom, których kompletnie nie będzie stać na spłatę tego kredytu. Bo jeżeli ktoś przez lat pięć nie potrafi sobie uzbierać na wkład na to mieszkanie kilkadziesiąt tysięcy, przepraszam, to jest brutalne, co powiem, ale on nie będzie w stanie spłacić tego kredytu i on prawdopodobnie wyleci z tego mieszkania na pysk i to będzie bardzo brutalne w pewnym momencie. Ja nie wiem, czy znowu wtedy nie uruchomi się jakiś kolejny program Prawa i Sprawiedliwości, pomoc w spłacie kredytów dla tych, którzy sobie nie radzą, którzy są w ciężkiej sytuacji. Znowu to, to my, socjaliści, pokażemy nad, przewagę nad tym wolnym rynkiem, że da się, że inni mogą sfinansować wam te mieszkanie. Więc to, to doprowadzi przede wszystkim do...
Tak się nazywa program.
<clears throat>
<laughs>
Proszę?
To, co powiedziałeś, cały, to jest nazwa programu i tam na samym końcu musi być plus po prostu, za każdym <laughs> razem, więc...
Tak.
<laughs> No dobra, kontynuuj, kontynuuj.
Tak, tak, tak. No więc, no więc po prostu boję się, że to pójdzie wszystko, ten, ten cały nowy ład doprowadzi, że pójdziemy w stronę już totalnego socjalizmu, który zaraz przerodzi się w komunizm. No bo ten, ten cały nowy ład zakłada, że trzeba zabierać tym bogatym i, i dawać biednym, no postawa Janosika. Natomiast przede wszystkim nowy ład nastawiony jest na to, żeby zlikwidować w Polsce klasę średnią, żeby ta klasa średnia nie istniała, żeby w Polsce było jak najwięcej ludzi klasy tej niższej, podstawowej, <clears throat> w której każdy będzie uzależniony od pieniędzy dawanych przez państwo, od dobrodziei naszych, którzy w łaskawy sposób będą rozdawać pieniądze zagrabione tym bogatszym. Natomiast też pragnę zwrócić uwagę na fakt, w którym jednak ci najbogatsi, ich nie dotkną te podatki za bardzo. Ci najbogatsi się nie boją tych podatków za bardzo. Dlaczego? Oni się nie boją podatków, ponieważ oni potrafią lokować swoje pieniądze w różnych, w różnych środkach trwałych chociażby. Ci ludzie bogaci nie trzymają pieniędzy na kontach. Ci ludzie mają ulokowane w środkach trwałych, w jakichś nieruchomościach, w inwestycjach, mają pieniądze ulokowane kompletnie w różnych miejscach. Nie trzyma się pieniędzy teraz na koncie, więc nawet ta inflacja, która zostanie wywołana przez Nowy Ład, nie dotknie tak tych bogatych. Dostaną znowu klasa średnia i ludzie najbiedniejsi. To ci ludzie będą najbardziej poszkodowani i boję się tego, że jednak skala tego skrajnego ubóstwa będzie w Polsce wzrastać, tak jak to ma miejsce już od paru lat. Mamy na przestrzeni co rok ta skala skrajnego ubóstwa niestety wzrasta, więc ta spychanie Polski w stronę tej socjalistycznej części rynku, no niestety doprowadzi w końcu do sytuacji, że socjalistom skończą się pieniądze bogatych i, i będzie problem i państwo prawdopodobnie gdzieś pójdzie znowu w stronę wolnorynkową. No to jest, ja zauważam, że na przestrzeni lat, że to jest taka sinusoida. Raz idziemy trochę socjal, potem wolnorynkowy, socjal, wolnorynkowy. Szkoda, że na tym wolnorynkowym dłużej sobie nie posiedzimy, więc tak bym sobie tego życzył, żeby tak było w końcu w Polsce.
Tak. Tego sobie właśnie razem życzymy. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby udostępniać treści z Veto Media, dołączyć do liberum kropka com kropka p l. Zapraszamy Was bardzo serdecznie. No i zapraszamy na wakacje z Konfederacją. Wszystkiego wolnościowego Wam życzymy. Bardzo dziękuję, Bartosz.
Dzięki wszystkim, dzięki Maćku.
Z rozkazu El Presidente nakazuje się dołączenie do Liberum, sprawdzenie linku w opisie i oglądanie następnych materiałów. Śmiało kliknij.